No.
Siema ludzie, witamy was na Racist Island.
Czarno się robisz.
Jak widzicie teraz, no robiliśmy arenę przez ten cały czas. No, jakoś tam się udało. Nikodem miał faila, bo zginął dwa razy. Nie umie się kontrolować z lawą. Tak lubi się pływać. Nawet lubi pływać w wodzie.
Ból, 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 ból. Ból, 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 ból.
<laughs>
Ból, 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 ból.
Dobrze, Nikodem. Ja cię uratuję. Dobra.
Nie bij, bo jeszcze moje psy cię zaatakują.
A no. Dobrze, to idziemy więc.
Chodź, pokażemy im arenę, którą skończyliśmy.
A więc pokażemy wam dzisiaj arenę i coś bardzo śmiesznego, co was chyba zaśmieszy.
Co się stało z Michałem, który pracował z nami?
Czekaj, ja nie będę patrzył w okna, żeby wiesz. Kurde! A,
No, co się stało?
zapomnieliśmy skończyć, pamiętasz?
Ja tam... No. Dobrze, to naprawimy tam. To będzie taka arena, że tu się walczy i to jest tak, trzeba rozwalać szkło i sprawić, żeby przeciwnik wpadł w to szkło i się zabił.
No dobrze. Uwaga, widzicie to zwierzęcie tutaj? To za chwilę będzie coś z nim związane. Idziemy. Idziemy, Nikodem.
<laughs> Idziemy, idziemy.
W imię Ojca i Syna, Ducha Świętego.
Otworzę pani drzwi.
Na mojego sąsiada wkurzającego.
Znaczy panu, przepraszam. <gasps> OMG.
Mówię amen.
Amen.
Modlimy się w jego pożądaniem i zawsze będziemy go nie szanować.
Ej, co on tak szczeka?
I tak dalej. Proszę czytać. Albo Nikodem, dawaj, czytaj. Czytaj.
Pamięci o szczekającym murzynie. X kreska X D 2012. Ej, coś tu szczeka.
Nie, co? Czekaj, ja mam kilof. O Jezu! On zmartwychwstał! Jezu! Nie, on mnie bije!
<laughs> O Jezu.
On zmartwychwstał! O Jezus! Więcej ich jest! Nie! Nie!
A, to nasi zwolennicy.
Zabijcie Michała, zabijcie! No.
Dobra, już nie zmartwychwstał. Dobra, siadajcie, pieski.
O Jezu.
Weź ty każ im siedzieć.
To moje pieski.
<laughs>
Nie wchodźcie tam, tam brudno jest. Nie, moje psy. Co chcesz wychodzić? Ty, zobacz, tamten już sika na grób.
Dobra.
Widziałeś?
<laughs>
Dobre pieski, ale nie wolno.
Chodź, nasikamy mu do basenu. Chodź, nasramy mu do basenu.
Kupcie to może później zrobicie. A, do basienku. Nikodem się poświęcił, żeby mu basen zrobić. Weź! Przestań walić srakę.
O, jak dobrze.
<laughs> Dobra, coś jeszcze mieliśmy.
Patrz, jakiego ja dzisiaj knota zasadziłem.
A, dobrze.
Kibel musiałem czyścić powietrze.
Zbudujemy mały projekt. Dawaj, idziemy budować mały projekt.
O.
Znaczy ja zbuduję. Albo nie, ty zrobisz ramę, nie? Albo nie, daj mi to trochę, daj mi tego trochę gówna.
No dobra. Mówisz o tej tablicy z zasadami, z naszą największą zasadą, tak?
Nie, no, no, no.
Najważniejszą. Tablica informacyjna, spoko.
Dobra, idziemy.
Gdzie zbudujemy?
Chyba tutaj, co nie?
O, dawaj.
No dobra. Zaczynamy.
Później się przeniesie, jakbyśmy musieli powiększyć wyspę.
Dobra.
A poczekaj, bo tu ciemno jak w dupie u nas, u mnie, nie powiem kogo.
U Michała.
No. O, jest, widać. Światłość.
Czekaj, jak to się robi? <laughs> Żal, murzyn nie może mieć białego.
Czekaj, to się tutaj jeszcze, tutaj kładziesz. Nie wiem, zrób tak, żeby to murzyn był.
A!
Zrób afromurzyna. Jak ładnie. Dobra. Dawaj, kurde. Patrz, Racist Island, jak pięknie oświetlone. Jezu, ja nie mogę.
<laughs> Afro murzyn.
<laughs> Jaka czapeczka. Jak to ma być afro?
Czekaj.
Rozwal to w rogach tutaj. O to tak o, może. O właśnie, o.
O! <laughs>
Czekaj, podnieść nie mogę.
Ja też nie.
Zbuduję tam schodki. Czekaj, musimy tam wejść.
Ja też nie mogę. Ja nie mogę podnieść.
Jest. Podniosłem obie.
Dobra. Teraz potrzebujemy czerwoną wełnę.
Czekaj, tutaj połóż to. Czekaj, to ja to położę, żeby to lepiej wyglądało.
To ja mam czerwoną wełnę.
O, tak o. Od razu połóż na tym. Chociaż nie, czekaj. Nie, niech to będzie taka jednododatkowa linia. Oj.
Czekaj, bo mnie zepchnęło. A ty niszcz to w środku, okej?
<laughs> Niszczę, niszczę, niszczę.
Czerwony murzyn.
Czekaj, daj mi białą wełnę, bo ci oddałem.
Żygam, żygam.
Zrobię ramę dookoła. Ramę dookoła zrobię. A 11 tylko, dobra. Rama będzie tutaj, o. No, no. Tak o. Tak o. Może nie, czekaj. Kurczę. O, dobra, dobra. Nie, nie. Kurde, mało mam wełny, tylko 11.
Zobacz, to jest przezroczysty.
Tablica będzie taka.
Moja wersja przezroczystego.
On jest biały. Ej, co za gówno w środku?
Przezroczysty.
To gówno w środku to Michał?
<laughs> Ale zgadł.
<laughs> Trudno się domyślić. To poczekaj, to usunę te wroga, bo nie miałeś więcej wełny o tego.
No dobra, dobra, dobra.
A te tutaj, o. Jej, dobra, chodź.
Pięknie? Dobrze. Gdzie?
O, wilka na górze.
Weź tego derta.
Tak nie mamy kości.
O, piesek, zobacz! Piesek u góry.
Ale, no ja wiem, wiem.
Piesek.
Właśnie to powiedziałem. Ale kości nie mamy.
A. No nie mamy kości.
Dawaj, musimy pójść na wojnę do naszego zamku.
No, musimy.
Wziąć tam, wiesz, uzbrojenie.
No. No dobrze, więc kończymy dzisiaj na ten odcinek.
Popatrz.
I żegnamy was.
Piszcie w komentarzach, co mamy budować następny.
No więc do widzenia. Piszcie w opisie.
Daj nasze pożegnanie.
Piszcie w opisie wszystko, co chcecie, żebyśmy budowali w następnym odcinku. Więc do widzenia.